Kolejny odcinek w tym tygodniu, no way. Siema, z tej strony Darus, witam was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Night Market pojawił się chyba dzisiaj, nawet jak dobrze widzę. Tak, dwudziesty siódmy, dziewiąty. Pewnie w przyszłym tygodniu w środę to dopiero się znajdzie, bo muszę jeszcze jeden odcinek zmontować, ale nieważne, ale nieważne. My jesteśmy tutaj po, przez tą ikonkę. <laughs> Będą, będzie to krótki materiał, bo tak naprawdę pokażę tylko te sklepy. Jest to dodatkowy materiał, więc tak to wygląda. Zobaczymy to na dwóch kontach, a możemy zacząć od kliknięcia w ten przycisk. I co my tutaj mamy? Uuu. <laughs> Okej, zielony, a reszta fioletowa. Niech będzie. Różowy, fioletowy. Jak zwał, tak zwał. Ja i odróżnienie kolorów nie jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi. Obstawiam, że będzie przynajmniej jeden Ion. Dobrze mówię? Tak mi się wydaje. Dobra, zacznijmy od zielonego, bo zielony to jest najgorsze, co możemy trafić, a trafiliśmy Ghosta Lunę. No, wygląda nawet na zielony za tą cenę, nawet git. Zacznijmy sobie od lewa do prawej. Będziemy sobie tak lecieć po kolei. Mamy chyba najgorszego skina, jakiego można trafić, czyli e, z tłem. One mi się totalnie nie podobają, ale to tam mniejsza. Kolejny Ares, Oni. Sama kolekcja spoko, Ares niekoniecznie. Lecimy dalej. A kolejne jest... O, hell no. <laughs> To totalnie nie siedzi. Nawet tego nie będę komentować. Kolejny przed nami i jest to Guardian. Nawet spoko. Już nie jest to raczej mój styl skina, który chciałbym dostać w Night Markecie. No i ostatni Spektrum. Mm, ten jest nawet spoko. Nawet będę mógł kupić. Ty, kupujemy. Jasne. <laughs> Dobra, to szybki relog. Dobra, zobaczymy się, jak będę na następnym koncie. Ło! O kurde. No dawno ktoś nie korzystał z tego konta. Mniejsza o to. My tutaj jesteśmy tylko, żeby zobaczyć, jak wygląda tutaj Night Market. Można w sumie sklep zobaczyć. <laughs> O, o kurwa, jest nowa kolekcja. A to można zaraz to też ogarnąć, ale to zaraz, bo jesteśmy tutaj po Night Market. I zobaczmy, co tu mamy. A mamy przynajmniej jednego golda. Mamy co prawda niebieskie, zielone czy różowe, ale jest zdecydowanie lepiej, bym powiedział, bo te skiny różowe też były średnie. Dobra, sprawdźmy niebieski najpierw, bo to w sumie bez znaczenia. Spoko. <laughs> Jak na niebieskiego nie jest wcale taki zły. Widzę, że tutaj dominuje Spektra. Niech będzie. Zacznijmy tym razem od prawej, a po prawej stronie mamy Ion. Klasyczek. Nie ma dnia, to znaczy nie ma <laughs> nie ma night marketu bez Iona.
No, kolejne to Outlaw Ego. Spoko, spoko. Chociaż mi się tam ostatecznie nie podoba. Kolejny jest Ares. Dobra, to jest totalnie do wyjebania. No i śmietanka albo wiśnia na torcie, czyli na złoty, pomarańczowy w sumie bardziej. O mój Boże, ja już to raz trafiłem swoją drogą w Night Markecie, ale za każdym razem kuje to w oczy. <laughs> No dobra, to by było, jeżeli chodzi o segment Night Marketu, aż mi słowa zabrakło. Sprawdźmy sobie tą nową kolekcję, która w sumie nie jest nowa, bo ona dosłownie jest w grze, tylko to jest wersja dwa zero, czyli po prostu oznacza to jedynie tyle, że skiny zostały tam przerobione trochę, ale kill, tam końcówka animacji jest taka sama. Fun fact, jeżeli chodzi o starą wersję, mm, starą wersję, jeżeli chodzi o tego ostatecznego killa, to tutaj jest to naprawione, że po prostu te skiny, które mają dany kolor, mają po prostu dopasowany kolor tej czarnej dziury. W poprzedniej wersji nie było to spatchowane parę dni temu i było dalej jeden, jedna kolorystyka, nieważne jaki kolor skina, więc tutaj po prostu zmienili kolor. Eee, co ja uważam w sumie o tym bundlu, bym powiedział, że jest okej, jest w porządku. W sensie byłby giga spoko, gdyby nie fakt, że już taki bundle jest. Tak naprawdę, tylko że różni się delikatnie, bym powiedział. W sensie, że skiny zostały odświeżone i nie jest to coś, co było nowe. Tak samo jak R G X, jeżeli dobrze pamiętam, też była poprzednia wersja, tylko inne skiny. Czy tam, znaczy inne bronie były do tego. Więc dla mnie to jest dosyć podobny case. Czy polecam? sześćdziesiąt siedem euro za tak naprawdę trzy skiny, za Ghosta, Vandala i nóż motylkowy. Tak średnio, no ale to wasza decyzja, co będziecie robić z pieniędzmi. I o, jeszcze na chwilę mm, dodaję to dwa dni po tym, jak w sumie montowałem ten materiał i zauważyłem, że jest też drugi rodzaj tej kolekcji, a my widzieliśmy tylko tą pierwszą, <laughs> więc tak naprawdę ten bundle się różni, że są dodatkowe bronie. Plus chyba spraye i te itemki są wszystkie podobne, ale do tego zestawu mamy tak naprawdę Spektrę, Szeryfa, albo to się nie różni. No Ghost, Vandal, nóż. No, no to tu jest jeszcze Szeryf, do tego Phantom, Spectra. Czy to się opłaca? Powiedziałbym, że nie, bo cena za trzy dodatkowe skiny, jeżeli dobrze liczę, to jest dziewięćdziesiąt trzy euro, więc tak naprawdę płacicie za trzy skiny trzy dodatkowe dychy. No i w sumie to tyle. Dobra, byłoby to na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jest to krótki materiał, ale jest to zarazem też dodatkowy, więc jeżeli wam się podobało, możecie zostawić komentarz, łapkę, co chcecie, to zostawcie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się prawdopodobnie w niedzielę. Trzymajcie się i na razie. <laughs>